<laughs> Ale mi dziwnie, że z tobą nagrywam filmik. <laughs> Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Z racji tego, że na kanale wybiło mi 2000 subskrypcji, a Adam obiecał, że jak taka liczba pojawi się właśnie na YouTubie, nagra ze mną wspólny filmik, także tutaj siedzimy razem. Jest strasznie dziwnie, ponieważ <laughs> siedzimy i nagrywamy. Zazwyczaj Adam się tam gdzieś pojawia w tle na vlogach, ale jeżeli jesteście ciekawi, jak nam dzisiaj wyjdzie ten filmik, to zapraszamy was dalej do oglądania. Mieliśmy kilka pomysłów, jaki filmik w ogóle nagrać. Ja jeszcze te pomysły trzymam w głowie, bo będę chciała więcej filmików z Adamem nagrać. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej tych filmików. Piszcie, że chcecie więcej. Ale stanęło na tym, że będziemy bawili się w taką grę, gdzie... <laughs> Ten telefon. Gdzie po prostu przyklejamy sobie karteczki na głowy i staramy się odgadnąć, kim jesteśmy. Adam wybiera 4, 5 postaci aktorów, aktorki dla mnie, ja dla niego i mamy problem, ponieważ mamy karteczki i postacie fikcyjne, tak.
I postacie fikcyjne.
Piszemy na tych karteczkach nazwy, przyklejamy na czole i z racji tego, że ja mam dość dobry wzrok, to nie mogę się po prostu patrzeć w podgląd. I nie wiem teraz, czy schować podgląd, czy patrzymy się na siebie.
Na siebie.
Dobrze, to patrzymy się na siebie. Kto zaczyna, ty czy ja? Kamień, papier, nożyce? Kto pierwszy? Ale kto przegrywa, to co? Kto przegrywa, ten pierwszy zgaduje, czy ten pierwszy pisze?
To przegrywa, ten zgaduje.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A, dobra. Czyli masz pierwszy pisz. Już?
A i teraz na łeb ci przykleić.
Aha, na łeb. Na głowę. Przyklej na włosy.
No na czoło się nie zmieści.
Okej. Chyba musisz odpowiadać tak albo nie. Bo chyba na tym to polega. Nie mogę zadać pytania, czy coś tam, coś tam.
No zdajesz pytanie i ja tak lub nie. No.
Okej, dobra. To jestem postacią fikcyjną?
Tak.
Okej.
Czyli już jedno, dobra, no.
Zagrałam w nowym filmie?
Nie.
Czyli w starym. Czy jestem z roku 2000 któregoś?
Nie.
Czy jestem z lat 90.?
Tak.
Okej, czyli lata 90. Czy jestem z filmu animowanego?
Nie.
Okej.
Chociaż coś ma wspólnego, ale nie.
Czy jestem postacią fikcyjną? Czy jestem z filmu normalnego, tak?
Tak, tak.
Dobra, okej. Jezu, jakie to jest trudne. To teraz pytanie, czy...
Tylko bardziej precyzyjne, bo to tak...
No właśnie, ale teraz nie wiem, bo mam lata 90., jestem postacią fikcyjną z lat 90. Czy jestem człowiekiem?
Mhm.
Dobra, jestem człowiekiem. Czy jest to bardzo znany film? Czy ten film dostał Oscara?
O kurczę, chyba za efekty.
Chyba za efekty. Czy widać cię w podglądzie teraz?
Mhm.
<laughs> Dobra. Za efekt.
Poczekaj, sprawdzę. Ale to jest raczej takie, czy Oscara dostał, czy nie, to jest taki szczegół.
Nie patrzę. Ale wtedy już sobie jestem w stanie zawęzić jakoś.
Poczekaj, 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 poczekaj. Oscarów miał raz, dwa, trzy, cztery. Czyli efekty też były. No, czyli zgadzam.
Okej. Czyli efekty specjalne. I 4 Oscary, tak?
No.
O kurka. Czy to jest film wojenny?
Nie.
Okej. <laughs> Okay. Powiedziałeś, że nie jest to film, czyli film familijny taki bardziej. <laughs>
No, no, nie.
Nie. Okej. Czyli nie animowany, nie ten. Nie jestem tym kaczorem, co... Albo tą taką rudą, co była w tym filmie.
Kaczor. Który kaczor?
No tam był taki film pół animowany, pół normalny i tam była ta taka najsłynniejsza ruda na podstawie komiksu.
A, kto wrobił królika Rogera?
Królika, nie kaczor, nie kaczor, <laughs> tylko królik.
No, to nie. Nie, dobra, dobra, no to ty, no.
No, ale właśnie chodzi o to, że wiesz, muszę po kolei. No to czyli tak, wojenny nie, dramat,
Nie.
komedia, melodramat.
Nie. Nie.
No Boże, animowany nie.
Nie. Ale w pewnym sensie coś ma z animowanym wspólnego, ale nie.
Kurczę, no to jak nie ma nic wspólnego.
Nie, nie. Jedna z części ma coś wspólnego z animowanym, ale ta akurat nie.
<gasps> O kurka, ja to widziałam na 100%.
No.
I jedna z części.
Jest animowana.
O Boże. Ja to widziałam na pewno?
Na pewno.
O matko.
Bo to jest... Przekleję ci, to jest tak banalne.
Ale nie wiem, jakie pytanie zadać, to jest to. Zobaczysz, jak będziesz po mojej <laughs> stronie. Ile było części? Była jedna, dwie części czy trzy części? Trzy części.
Dobra, to może będziemy tak odpowiadać bardziej precyzyjnie, no.
Dobra, to będziemy tak odpowiadać. O, tak będzie łatwiej, bo tak to będzie ten film trwał 1,5 godziny.
Dobra. No.
Czyli mamy trzy części, jedna jest animowana.
Nie. Animowana jest jakby spin-offem. No dobra, no.
<laughs> Coś ty wybrał. Czy akcja dzieje się współcześnie, czy w przeszłości?
Się dzieje tu i tu.
Nieśmiertelny? Nie, śmiertelny to jest 80 lat. Nie była animowana część. Batman?
Nie.
<laughs> Dobra, to podpowiedz coś jeszcze. Nie będę zadawała pytań, podpowiedz.
No, jaki gatunek filmu, co tam było, może ten...
No to jaki gatunek? No pytałam się, czy dotyczy superbohaterów?
Nie pytałeś o to?
Dobra, no to się pytam, czy jest to film o superbohaterach?
Nie.
Okej.
Ale w pewnym sensie główny bohater się staje taki super, no. Pod koniec filmu. To jest tak łatwe.
Bo widzisz, co tu jest napisane.
Nie jest super bohaterem, tylko taki staje się full moce ma.
Dobra, czekaj, odłożę to. Odłożę to, nie widzę tutaj, ale to mi cały czas spada. Czyli ma full moce. O matko, ma full moce. Są trzy części z lat 90. Możesz trzymać jak chcesz. <laughs> Nic nie widać. Znaczy ja nie widzę.
Teraz, no.
No ale pytam się, czy jest... No to jaki jest to gatunek? Komedia nie, wojenny nie, familijny nie.
Science fiction.
Science fiction, no to się... Znaczy chodzi o to, że ja się domyśliłam, że to jest science fiction. A to jest Matrix? Nie. Poważnie? To jest Matrix?
Mhm. Mhm.
I to jest Neo?
Mhm.
Tak?
No.
<laughs> Ale aha, bo pierwsza część była z lat 90.
No, Millennium.
Okej. Ale on był od początku dobry.
Co dobry?
Neo.
A nie było pytania, że dobry.
Aha, że jest super bohaterem.
No.
Dobra, okej, dobra.
On na początku był taki sobie, a potem takiego powera dostał.
No tak, w sumie masz rację. Dobra. No, rzeczywiście. Dobra. Gdzie jest kartka? <laughs> Jej! Odgadłam.
Po godzinie. A to długie jest, nie?
Gdzie jest ten? Ale zobaczysz, że jest naprawdę trudno. Zamknij oczka.
Mhm.
Uwaga, przyklejam.
Tylko nie do włosów.
<laughs> Okej, u ciebie się ładnie trzyma. <laughs> Możesz zaczynać.
Czy to jest kobieta, czy mężczyzna?
Ani to, ani to. Znaczy, no bardziej postać męska. Znaczy, że rodzaj jest bardziej męski.
Dobra. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Już na tym etapie myślę.
Okej. No zadaj Matrix.
Czy to jest film science fiction?
Nie.
Czy to jest człowiek?
Nie.
Czy to jest zwierzę?
Nie.
Kurczę.
Nie jest tak łatwo. <laughs>
Czy to jest w ogóle film?
No tak, jest to film.
No bo może nie być, może być z popkultury, może nie wiem.
Nie, jest to film, jest postać z filmu. Chodź tu bliżej mnie.
Było, że to człowiek, czy nie?
Czekaj. Nie, to nie jest człowiek.
A.
Chodź tu bliżej mnie, bo cię nie widać prawie.
Czy to jest cyborg?
<laughs> Nie.
To jest fantasy?
<laughs> Nie, bo to nie jest ten gatunek filmu.
Czy jest to postać z Marvela?
Nie, ale jesteś blisko, jeżeli chodzi w ogóle o to, w jakim kierunku idziemy.
Czy jest to postać z DC filmów?
Nie.
Jezu.
Co jeszcze mamy?
Nie, ja sobie sam ten...
Okej, nie podpowiadam.
Nie jest to człowiek.
Nie.
Nie jest ten. To nie jest ani fantasy, ani science fiction. Cyborgiem też nie, czyli od razu androidy wszystkie te takie po kolei skreślam. Tu. Czy to postać z Harry'ego Pottera?
Nie. Nie, bo wiem, że widziałeś raz i byłby problem. I nie czytałeś.
Harry'ego Pottera i uniwersum też Harry'ego Pottera, to nie.
Nie, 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 to już możesz w ogóle z Fantastycznych Zwierząt też to nie jest i w ogóle.
No, tylko dobra. Czyli stwierdzam, że to może będzie Władca Pierścieni.
Nie. Zapytaj się o gatunek.
Też, no to dobra, no to jaki to jest gatunek?
Film animowany.
Okej. Film animowany z wytwórni Disneya.
Nie. Znaczy no.
Pixar?
Mhm.
Czyli w pewnym sensie Disney.
No w pewnym sensie, no nie za bardzo.
No, ja już nie pamiętam teraz, jak to Dobra.
Nie, nie jest. Mogło być bliżej?
Jezu. Myślę, poczekaj, nie. Czy to nie jest bałwanek Olaf?
<laughs> Nie. A to był chyba Disney.
A, dobra. Ale dobra, już wiem z czego już ten.
No Pixar no też jest pod Disney. No mniejsza z tym.
Dobra. Czy to jest Shrek?
Nie, to jest DreamWorks, także to nie, na pewno.
Nie, dobra, okej, czyli to. Czy jest to film po 2010 roku?
Tak.
Okej. Czy dzieje się zimą?
Nie.
Czy dzieje się na wodzie?
Nie.
Czyli te Vaiany wszystkie te skreślamy. Czy jest to coś z Toy Story?
Tak.
Okej. I nie wiadomo, jaka to jest płeć.
No powiedziałam ci, że to jest to bardziej rodzaj męski. Głos był męski.
Chodzi o sztućca? Forkiego?
Jak on się nazywał dokładnie?
Forki?
Sztuciek.
Sztuciek. A, no, okej.
<laughs> Sztućca. Tak, Sztuciek.
Dobra, okej. Zgadłem.
Zgadłeś, brawo! <laughs>
Nie.
Wiesz co, może na czoło bardziej.
Dobra.
Ja wiem, że mam małe czoło, ale... To teraz tak. <laughs> Jestem postacią... Widać cię? Chodź bliżej.
A, co?
Jestem postacią fikcyjną.
Tak.
Czy jestem z filmu, czy z filmu animowanego?
No, film animowany.
Czy zostałam stworzona po 2000 roku?
O kurczę, mi się wydaje, że to było przed. Ale to jest takie... To w tamtym okresie, ale wątpię, żeby to miało wpływ, no.
Okej, czyli w tamtym okresie mniej więcej. Okej. A czy jestem z filmu animowanego? Czy miałam jedną część, dwie części, trzy części i cztery?
Dużo części, bo to były odcinki.
<gasps> Poważnie?
No.
O kurka. Czy byłam zrobiona w wersji 3D, czy takiej bardziej kreski animowanej?
Kreska, no normalnie, no.
Normalne, czyli nie leciałam w kinach, czyli byłam na platformie takiej jak Cartoon Network?
Nie, ale leciało to na jakieś MTV, może na jakichś komputerowych programach leciało.
Co?
No.
O matko, na MTV?
Oglądaliśmy to na płytach. Na płytach na komputerze, no w sensie.
Aha. Czy to jest to anime?
To jest anime, no.
Adam, wiesz dobrze, że ja się na anime nie znam.
No.
To był ten podrywacz, co chodził za tymi laskami i je podrywał i chciał mieć dziewczynę?
No. No mniej więcej.
Co on tam, co oglądaliśmy to w koniec polu na płytach?
Tak.
Ale ja nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie mam pojęcia zielonego. Ja tylko kojarzę, że to był taki podrywacz i tyle.
Nie był podrywaczem.
No ale ja nie widziałam tego do końca.
Był nauczycielem.
No był nauczycielem, no dobra, to pamiętam, ale nie pamiętam nazwy. Wziąłeś to specjalnie.
Dobra, no to podpowiedzieć literkę?
<laughs> A, no, ale wątpię, że zgadnę.
No to już było o.
O, nie wiem czemu pomyślałam o Oren Ishii, ale to jest z Kill Billa. <laughs>
Oni...
Onizren? Nie.
Onizuka.
Onizuka. Nie pomyślałabym. Ale odgadłam, mam pół punkta, bo odgadłam przynajmniej co i jak.
Dobra.
<laughs> Ale szybko poszło. Onizuka. Masakra, ale trudne wziąłeś. Pamiętam to i pamiętam, że mi się to nawet podobało, ale wiesz, że ja tak za anime tak średnio przepadam. Przepraszam.
No, ale to już było takie bardziej nazwisko, ale...
Teraz ty. Zamknij oczy i chodź tutaj bliżej.
Mhm.
Widziałeś?
Nie, nie.
Okej. Uwaga, uwaga. No, możesz zaczynać.
Czy to jest film z aktorami?
Tak.
Okej. Jestem kobietą czy mężczyzną?
Mężczyzną.
Okej.
Ale też tak nie do końca. To nie jest tak w 100% mężczyzna.
Co?
Znaczy, no nie jest to kobieta w sensie kobieta czy mężczyzna, tylko jest to postać, która ma męski głos i jest z założenia mężczyzną, ale...
Czy jest to postać z Marvela?
Nie, nie.
Wtedy nie, teraz też nie.
Nie, bo się zastanawiam, nie wiem czemu Marvela połączam z Disneyem, więc nie jest to film animowany. Chociaż też pewne części były animowane, ale wtedy nie.
Dobra. Aha, czyli to jest coś animowanego, przeszło na ten... Boże, to jest aktorami.
Tak, zdecydowanie z aktorami.
Czy to jest science fiction?
Mhm.
I to jest facet, ale nie do końca facet.
No, bo to jest... No tak, dokładnie. Grał to mężczyzna, ale jako postać...
Dobra, okej. Czy to nie jest przypadkiem postać z adaptacji komiksu?
Nie.
Bo myślałem, że to jest jakiś diabeł czy anioł upadły.
Nie.
Myślę. Czy jest to film po 2000 roku?
Nie. Znaczy teraz też jest. Powstają też filmy po 2000 roku.
O kurczę.
Tych części jest dużo.
Czyli to są Gwiezdne Wojny. Dobra.
<laughs>
Okej. Czy to jest C-3PO?
Aha, tak.
Okej.
<laughs> Te części, kurczę, mogłam nie podpowiadać. Za łatwo to było.
Dobra.
Chciałam BB-8 wziąć, ale mówię, a, wezmę C-3PO.
A, czyli ja już miałem dwa, ten teraz trzecie.
Tak, no.
O Jezu, co ja tu mam napisać? Czekaj. Nie patrzę.
Nie patrzę się. Piję wodę.
Dobra, mam...
Na czoło?
<clears throat> Okej.
Dobra. <laughs> Dobra, czy jestem postacią fikcyjną?
Tak.
Czy jestem mężczyzną?
No tak.
Okej, czyli...
Jeżeli chodzi o płeć, no.
O płeć. Czy jestem człowiekiem?
Nie.
Czy jestem zwierzęciem?
Tak.
Okej, jestem zwierzęciem. Hachiko?
Nie.
<laughs> Może mogłam spróbować. Czy jestem z filmu animowanego?
Też.
Czyli był film i normalny, fabularny, i film animowany, tak?
No, tak. W sensie ten był też tak, że nie...
Że był podwójny?
No, tylko to nie było prawdziwe zwierzątko wtedy w tym filmie. W sensie, no, jak był normalny film, to nie było aktorów, tylko był komputerowy.
Czyli
To jest taka podpowiedź.
okej.
No.
Czy to jest film po 2000 roku?
Oryginał animowanego jest przed 2000?
<gasps> Ojej, to będzie trudne.
Nie, to jest banalne.
Czy to jest Król Lew?
Film tak. <laughs>
Szymba?
To nie Simba.
<laughs> Rafiki?
Nie.
Skaza?
Nie.
Mustafa?
Nie.
<laughs>
<laughs>
Pumba? Ja jestem Pumbą, ale szybko zgadłam. Pumba, Szymba.
Okej.
Okej, to teraz ja. To nie patrz, nie patrz, kochanie. To jest proste, ale może być trudne. O, może tak to powiem. Nie widziałeś?
Widziałem.
Nie!
Jak naklejałaś, no.
O ja, co to było?
Amelia.
O nie, a tak się cieszyłam.
Trzeba było powiedzieć zamknij oczy, no.
No miałeś mieć zamknięte oczy. Dobra, to wezmę coś innego. Teraz muszę pomyśleć.
Tylko widziałem trzy literki ostatnie, a to już domyśliłem się.
Mogę? Możesz zaczynać. <laughs>
Czy jest to film animowany?
Nie.
Czyli to jest film z aktorami. Czy jestem kobietą?
Nie.
Jestem mężczyzną w takim razie.
Tak.
Zakładam, dobra. Czy jest to film fantastyczny?
Mm-mm.
Czyli normalny, okej. Czy jest to dramat?
Bywały takie.
Okej. Czy ten film ma więcej niż jedną część?
Może zapytaj się, czy jesteś postacią fikcyjną, czy realną.
Aha, czy nie jestem aktorem, czy tym? Dobra, okej. Czy jestem postacią fikcyjną, czy...
I taką, i taką.
O kurczę. Czyli ta osoba występuje pod tym samym imieniem, nazwiskiem i w filmie, i w tym.
Tak.
O kurczę. John Malkovich?
Nie.
Ale by pasowało.
No pasował. Podobnie jak Quentin Tarantino by pasował. Chociaż on nie występował pod tym samym imieniem i nazwiskiem.
No, a Malkovich występował.
No tak, ale nie.
Czy jestem facetem? Tym. Czyli on występował w filmie jako on sam.
Tak, dokładnie. W różnych filmach.
Jako w różnych.
No w różnych filmach występował.
Ale cały czas jako on sam.
Tak, w większości. Bywały takie filmy, gdzie nie był jako on, ale w większości on jako on.
On jako on. Boże, to jest ciężkie.
To przez to, że zobaczyłeś Amelię. <laughs> I nie jest trudne.
Nie występował jako on, jako on.
Widzieliśmy sporo filmów z nim. Jest.
Młody czy starszy facet?
Kiedyś był młody.
Starszy, w sensie jak występował w filmach, starszy dla mnie to jest powyżej 40.
No to miał tak w zależności, ale miał 30, 40 i długo grał.
Występował jako on sam w filmach.
Możesz się zapytać z tym w jakich latach czy coś.
Nie, no to...
Dobra, nie podpowiadam.
Czy filmy są po 2000 roku?
Nie.
Przed 2000.
O, tak.
Jeszcze starszy.
O kurde. Czy były to seriale?
Nie.
Czy występował w filmach science fiction?
Nie.
Czy występował w dramatach? Tak składam.
No, nie tylko w dramatach.
Czy ma wąsa?
Mhm.
Danny Trejo? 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 Nie.
Nie, ja bym życia na to nie wpadła.
Myślę. Czy jest Anglikiem?
On tak. Tak, tak, tak.
Kurczę, ma wąsa, jest Anglikiem. Poczekaj, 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 poczekaj. Ja nie widzę, ale myślę. O, czy był jakimś agentem?
Tak, jest Anglik. Nie.
Czy w dramatach? Czy dostał Oscara za tę rolę?
On, jako on dostał Oscara, ale po śmierci. Znaczy nie po śmierci, on jeszcze wtedy żył, ale wiem, że po chyba 20 latach od filmu, który nakręcił.
A on nakręcił film.
Też występował i kręcił ten film.
Ale już nie żyje z tego, co słyszę.
No już nie, już nie.
A czy to nie był Chaplin?
Imię?
Charlie, nie.
<laughs> Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin. Dobra.
Charlie Chaplin. Charles Chaplin.
Zgadłem.
Zgadłeś.
Jezus jest.
Trudne było, nie?
No, jak ty dałaś Charlie'ego Chaplina, to ja nie będę.
Ej, przepraszam, to było za Onizukę, czy jak mu tam szło.
Dobra. Dobra, okej, ale będzie bardzo, bardzo blisko Charlie'ego Chaplina. Bardzo blisko będzie.
Ale znam tą postać.
Znasz tą postać, będzie bardzo blisko i bardzo daleko. I to już jest bardzo duża podpowiedź. Tylko nie pamiętam, jak się pisze. Dobra, okej, czyli dobrze zapamiętałem.
Widzieliśmy filmy z nim?
I zaraz powiem.
To jest główny warunek, chciałam zaznaczyć.
Tak, widzieliśmy.
Okej. Bo z Charlie Chaplinem pamiętaj, że oglądaliśmy filmy. W kinie byliśmy.
Dobra, tu nie będzie jednej literki widać dokładnie, ale dodam kropeczkę, będą wiedzieli, że tu jest, że tam jest literka.
Dobra, okej. Czyli na końcu jest I?
Nie podpowiem ci.
<laughs>
Dobra, no.
Jaka złość.
No.
Jestem mężczyzną czy kobietą?
W teorii ciężko powiedzieć. Jesteś... Jako osobowość może mężczyzną uznajmy, no. No.
Nie patrzę pod podgląd.
Dobra, dobra.
To było raczej do widzów, że jestem przerażona. Czy jestem postacią fikcyjną czy prawdziwą?
Fikcyjną.
Fikcyjną, czyli w filmie występuję.
Tak.
Czyli występuję, skoro blisko Charlie'ego Chaplina, występuję w filmach na początku powstania kina? 1900...
Nie.
Czyli aktualnie?
Tak.
Czyli po 2000? Po 2010?
Tak. Mówię, że to jest blisko i daleko.
No właśnie, widzę. Czyli jestem postacią fikcyjną, jestem mężczyzną, znaczy właściwie powiedzmy.
No mężczyzną, no, ciężko. No.
I ten film widziałam, tak?
Tak.
Widzieliśmy go razem?
Tak.
Okej, tu się już zawęża, aczkolwiek dużo filmów oglądamy razem. Czy jest to serial czy film?
Film.
Dobrze. Jest to film komediowy, dramat? Komedia, dramat, melodramat.
Między innymi dramat.
Między innymi dramat.
Są to elementy dramatu.
Jest to takie wielowątkowe.
No.
<laughs> Wielowątkowy film.
No, ale dramat to tylko takie dodatek do tego.
To jest ten film z Robertem Downey Jr., który grał Charlie'ego Chaplina.
Nie.
Ale to nie jestem zwierzęciem, a jestem robotem?
Tak.
Jestem robotem.
Tak.
Czy to jest z tego, no, z Pixara film?
Nie.
Ale to nie jest ten film, gdzie grało The Underwood czy Charlie?
To jest ten film.
To jest ten film? To jestem Charlie?
To nie jest Charlie. On tak się nie nazywał.
Nie? A jak on się... Ale zgadłam film, czekaj. A jak on się nazywał? On się nazywał Charlie?
Nie.
Chappie! Chappie! Jej!
No. Został.
Jestem najlepsza! Dobra.
To czy ja ostatni? Dobra. Mhm.
Zamknij oczy. Możesz zgadywać.
Czy jestem kobietą?
Nie.
Jestem mężczyzną.
Tak.
Czy jestem postacią fikcyjną, czy...
Nie.
Ale...
Jesteś postacią realną.
Czy jestem...
Ale też występowałeś w filmach.
Okej, czyli się mamy powtórkę z Charlie Chaplinem.
Trochę.
A Charlie Chaplin w ogóle się nazywał Charlie Chaplin?
Mhm. Charlie.
Dobra, czy występowałem w komediach?
Tak, chyba tak. Nie wiem. Nie.
W dramatach.
No. Poniekąd.
I się obróciłem, ale nic nie widziałem. No. Poniekąd.
W bardziej innych jeszcze gatunkach.
Porno?
<laughs> Nie.
Niski poziom żartu, okej, myślę.
<laughs> Niski poziom żartu.
Czy jestem Polakiem?
Nie.
Czy jestem Anglikiem?
Aha.
Jestem Anglikiem, jestem pamiętam ten. Woody Allen.
Nie. Woody Allen jest Nowojorczykiem.
Filmy są po 2000 roku?
Nie.
Przed.
Oha, zdecydowanie przed.
Przed latami 80.?
Tak.
O Jezu, to jest jakieś stare znowu.
Nie, znaczy na pewno to są filmy, które wszyscy znają.
Wszyscy znają.
Tak. Wszyscy widzieli.
I występuję ja jako ja.
Tak, bardzo często. Ale nie tak, że jesteś główną postacią.
Dużo było części?
Pojedyncze filmy. Ale były różne remake'i później tych filmów. Ale jesteś głównie reżyserem.
Dobra. Czy jestem reżyserem tych filmów?
Tak.
Na pewno to nie będzie Tarantino żaden. Czy jestem brzydki?
To jest pojęcie względne. Jesteś interesujący. Podpowiedziałabym coś, ale nie chcesz, więc...
O kurczę, jaką można odpowiedzieć? Jeszcze myślę, co można sprecyzować. Czy te filmy miały Oscara?
Tak.
I występowałem ja jako ja w tych filmach.
No, ale nie występowałeś jako postać, jako aktor.
No w sensie, na przykład ja jestem...
Często się pojawiałeś po prostu na ekranie. Przed filmem, po filmie.
A, no to już wiem, kto to jest. Hitchcock.
Mhm. Imię?
Alfred?
Aha, Alfred Hitchcock. <laughs> Brawo! <laughs> Dobra, okej, czyli już koniec, tak?
Ja zgadłem.
Koniec, czy jeszcze po jednym chcesz?
Nie, już starczy, już starczy, już starczy.
Jeszcze zagrać? Już starczy, dobra, okej. To popatrzcie tutaj, chodź tutaj. <laughs> <laughs> Nakręcimy
No.
<laughs> Nakręcimy jeszcze jakieś filmy, prawda? Dobra, okej, Adam obiecał, jest to nagrane, że nakręcimy jeszcze razem filmy. Myślimy już nad innymi, na przykład 7 Second.
Tu Mars.
Adaś, ja nagrywam, chodź tu, siadaj.
No, no mów, no.
No <laughs> siadaj.
Mów.
No, Adaś! Usiądź ze mną normalnie. <laughs> Dziękuję. Chcę się pożegnać kulturalnie.
Mhm.
Także myślimy jeszcze, żeby nagrać taki 7 second challenge, gdzie oglądamy 7 sekund trailera i musimy zgadnąć tytuł. Zobaczyłam u Karoliny come book na kanale, jak Krzysztof robi jej makijaż z okładki, także też taki pomysł na film. No, na pewno jakieś filmy razem jeszcze nagramy, także koniecznie piszcie w komentarzach, jak wam się podobał debiut Adama, jak wam się podobał ten film. No i no. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Pa! Serio, chodź.
Dobrze.